Moi drodzy, na akcję Start do Nart oczywiście przyjeżdżamy, żeby pojeździć na nartach, ale musimy tutaj dojechać i dojeżdżamy z wielką przyjemnością samochodami naszego partnera, czyli Hondy. Tym samym jesteśmy w Wiśle na Soszowie i rozpoczynamy przedostatni przystanek akcji Start do Nart. Kochani, niesamowite emocje i marzenie spełnione. Dzisiaj się udało. Zostałem operatorem wyciągu narciarskiego i już za moment go zatrzymam, ale spokojnie, tylko na tydzień, bo już za sześć dni widzimy się na Siglanach, na ostatniej akcji Start do Nart. Do zobaczenia i do usłyszenia w Radiu Z.